Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Dzisiaj porozmawiamy na temat najbliższych zabiegów ochronnych w kukurydzy, zwalczania chwastów w terminie powschodowym, ale także aplikacji bakterii Methylobacterium symbioticum, które wiążą azot atmosferyczny, wiążą go w roślinie, dostarczając właśnie dodatkowy azot. Przy okazji chciałbym także przypomnieć Wam o tym, że zbliżamy się do progu 5000 subskrypcji. W momencie, kiedy go przekroczymy, zgodnie z ankietą i Waszym wyborem, opublikujemy serię filmów o wapnowaniu gleb, dlatego zachęcam, przesyłajcie nasze filmy swoim znajomym. A teraz już nie przedłużam, miłego oglądania. Kilka tygodni temu na naszym kanale pojawiła się ankieta, w której 60% z Was wskazało, że zwalcza chwasty w kukurydzy w terminie powschodowym około 4-5 liścia, więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek będzie dla Was bardzo przydatny w tym, aby dobrze dobrać herbicydy oraz przede wszystkim termin zabiegu do tego, aby właśnie najgroźniejsze chwasty w kukurydzy zwalczyć skutecznie. A które z tych chwastów są najgroźniejsze? Na pewno wszystkie chwasty ciepłolubne, zarówno jednoliścienne, jak i dwuliścienne, które bardzo szybko wchodzą w konkurencję z kukurydzą o wodę, składniki pokarmowe oraz o światło. No i tutaj nikogo z Was nie zaskoczę, że dwa najgroźniejsze gatunki konkurencyjne dla kukurydzy to oczywiście komosa biała oraz chwastnica. To są te chwasty, z którymi sobie kukurydzę musimy poradzić jak najszybciej, jak najlepiej, ponieważ bardzo szybko budują swoją biomasę, ponieważ to są te chwasty, które w warunkach ciepła i wysokiej wilgotności bardzo szybko zaczynają swój rozwój. Chociaż komosa biała, jak wiecie, nie potrzebuje wcale dużej ilości wody do tego, żeby bardzo szybko oraz intensywnie rosnąć. Poza komosą, poza chwastnicą, na niektórych cięższych polach problemem także może być szarłat szorstki. Na pewno cała litania rdestów, czy to rdest powojowy, czy rdest ptasi, czy też rdest kolankowy. To są takie gatunki chwastów dwuliściennych, z którymi również musimy sobie poradzić na polach kukurydzy. No ale nie zapominajmy także o bodziszku, o samosiewach rzepaku, o fiołku, czy także innych bardzo popularnych gatunkach chwastów, które na polach spotkamy. Poza chwastnicą, jeżeli chodzi o chwasty jednoliścienne, na pewno też spójrzmy na samosiewy zbóż, które czasami także potrafią trochę namieszać na polu. No i oczywiście perz, tam gdzie jest on w dużym nasileniu. Pamiętajcie także o tym, że perz tak naprawdę powinien osiągnąć biomasę i wysokość około 15 cm, aby wjechać herbicydem w pole, aby go zwalczyć, ponieważ kiedy jest mniejszy, jego powierzchnia jest zbyt mała, aby wykonać skuteczny zabieg.
Jestem teraz na polu Instytutu Ochrony Roślin w Winnej Górze, gdzie właśnie obserwuję sobie doświadczenia ścisłe, które są tutaj na tej plantacji założone. Kukurydza jest w fazie około trzeciego, wchodzącego w czwarty liść właściwy. No i tak jak powiedziałem wcześniej, porozmawiamy sobie bardziej o tej metodzie zwalczania chwastów w fazie 3-4 liści. To jest taka ta najbardziej popularna, jeżeli chodzi o zabiegi powschodowe, ale wiem też, że część z Was wykonywała zabiegi herbicydowe w około drugim liściu kukurydzy, najczęściej przy użyciu preparatów bardziej doglebowych, które do tej fazy można jeszcze stosować. Ale tak naprawdę, jeżeli sobie spojrzymy na skuteczność oraz na popularność, to faktycznie to, co stosujemy później, jest w naszych warunkach, jeżeli chodzi o klimat oraz o stosowanie wśród polskich rolników, najpopularniejsze, także z tego względu, że są to zabiegi bardzo skuteczne. Ale musimy zwrócić uwagę na kilka istotnych faktów. Przede wszystkim oczywiście skuteczność. Dobieramy preparaty, dobieramy rozwiązania pod kątem tego, co mamy na polu. Poza komosą i chwastnicą, które są najczęściej na wszystkich polach kukurydzianych, także trzeba spojrzeć na inne chwasty, z którymi możemy mieć do czynienia i dobrać właśnie odpowiedni preparat do tych rozwiązań, które na polu mamy. Poza skutecznością, bezpieczeństwo dla kukurydzy, oczywiście tak, żeby ona nie ucierpiała, żeby nie było widać jakiegoś negatywnego działania danego preparatu. I ostatnią cechą, na którą warto zwrócić uwagę, nawet trzeba, to następstwo roślin, ponieważ w dzisiejszych czasach płodozmiany są coraz bogatsze, siejecie rośliny strączkowe, siejecie buraki cukrowe, siejecie słonecznik, więc dobierajcie tak rozwiązania, aby substancje czynne tych produktów nie miały charakteru mocno doglebowego, tak aby one nie zostały w glebie do następnego roku, ponieważ są takie rozwiązania na rynku, po których nie możemy zasiać buraków cukrowych, słonecznika, czy także coraz bardziej i chętnie uprawianych roślin strączkowych, takich jak łubin, bobik czy groch. Ok, to przejdźmy teraz bardziej do szczegółów i opowiedzmy sobie, jakie substancje czynne działają na które z gatunków chwastów. Nie będę wchodził aż tak bardzo w szczegóły, ograniczę się do grup. Jeżeli chodzi o chwasty jednoliścienne, to tutaj jak gdyby zasób substancji czynnych, które mamy do zwalczania takich gatunków jak chwastnica, jak perz właściwy, jak włośnice, jak palusznik, no jest dosyć ograniczony, bo tych substancji jest tak naprawdę 4-5. Mamy dwie bardzo popularne substancje czynne, nikosulfuron oraz rimsulfuron, które także są przez to popularne, że ich cena jest adekwatnie atrakcyjna do skuteczności. Tutaj też warto, żebyście pamiętali, że te dwie substancje czynne nie zwalczają tylko i wyłącznie chwastów jednoliściennych, ponieważ one również mają wpływ na skuteczność chwastów dwuliściennych, takie jak samosiewy rzepaku, ostrożeń w przypadku rimsulfuronu, rdest ptasi w przypadku nikosulfuronu, więc jak gdyby są to substancje, które działają szerzej niż tylko na chwasty jednoliścienne. Dalej patrząc na chwastnicę, patrząc także na inne chwasty prosowate, sulkotrion, tembotrion, czy także popularny S-metolachlor, który jednak jest substancją bardziej doglebową.
która zwalcza chwasty jednoliścienne w glebie i w bardzo wczesnych fazach rozwojowych po ich skiełkowaniu na polu, więc też S-metalachlor nie może być stosowany zbyt późno, ponieważ nie będzie już po prostu działał skutecznie w sposób nalistny. Jeżeli chodzi zaś o substancje do zwalczania chwastów dwuliściennych, to tutaj ta paleta jest dużo szersza, chociaż też ona się zawęża ze względu na wycofywanie kolejnych substancji czynnych. Od taki bromoksynil, który został wycofany w zeszłym roku, miał tak naprawdę, jeżeli chodzi o zakres ochrony kukurydzy, około 200 tysięcy hektarów, które chroniliśmy tą substancją czynną w różnych produktach, a więc przyznacie sami, był to areał całkiem spory. Teraz te 200 tysięcy trzeba zastąpić innymi opcjami, które powschodowo stosujemy. I tutaj, jeżeli chodzi o substancje czynne, no moglibyśmy sobie wymienić ich dużo, dużo więcej. Niech to będzie chociażby dicamba, 2,4-D, mezotrion, florasulam, tienkarbazon. Jest tych substancji dużo więcej, widzicie je tutaj na ekranie. Wszystkie wymieniłem, te najistotniejsze, które w tym terminie takim powschodowym od trzeciego liścia wzwyż możemy skutecznie stosować. Jedna uwaga, jeżeli chodzi o regulatory wzrostu, czyli 2,4-D i dicamba, nie stosujemy powyżej fazy piątego liścia, ponieważ są to substancje z grupy regulatorów wzrostu, które stosowane później mogą negatywnie wpłynąć na kondycję kukurydzy. Warto, żebyście pamiętali także przy wykonywaniu zabiegów powschodowych o tym, aby stosować adiuwanty. Czasami niektóre produkty mają te adiuwanty wbudowane albo w formulację, albo w pakiet, który kupujecie, a czasami takich adiuwantów nie ma. I tam w szczególności, jeżeli mamy jakiś produkt formulacji, na przykład SG, WG, WP, czy innych granulowych, czy proszkowych, takie adiuwanty są wręcz niezbędne, aby uzyskać pełną skuteczność działania danego produktu. Warto też oczywiście patrzeć na różne wyniki do doświadczeń, czy to producentów, czy dystrybutorów, którzy badają właśnie adiuwanty w różnych konfiguracjach, tak żeby właśnie uzyskać najwyższą skuteczność działania danego produktu. Jeżeli chodzi o jakieś rozwiązanie, które mógłbym Wam polecić, to jest to Hector Max, który zawiera w swoim składzie trzy substancje czynne: nikosulfuron, rimsulfuron oraz dicambę, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, substancje, które zwalczają zarówno chwasty jedno, jak i dwuliścienne, chwastnice, perz, komosę, rdesty, a więc najistotniejsze chwasty, które w kukurydzy spotkamy, nie tylko tutaj za mną na polu w Winnej Górze. Jest to rozwiązanie, które możecie stosować faktycznie w tej takiej najbardziej newralgicznej fazie stosowania w kukurydzy, czyli w fazie do tego piątego liścia kukurydzy, wtedy, kiedy powinniśmy te zabiegi wykonać, ponieważ wtedy one są faktycznie najbardziej skuteczne. 440 gramów na hektar Hectora Maxa plus adiuwant Vivolt, który właśnie ma na celu zwiększenie całej skuteczności działania preparatu, ponieważ preparat znajduje się w formulacji WG. Aktualnie może nie ma bardzo wysokich temperatur, ale jeżeli będziecie wykonywać ten zabieg na dniach i by zdarzyła się taka sytuacja, że dni będą bardzo, bardzo ciepłe, to ja Wam szczerze polecam zabiegi herbicydowe w nocy lub nad ranem. Wtedy skuteczność wchłaniania tych preparatów przez powierzchnię liści chwastów będzie po prostu dużo, dużo większa, ponieważ w upalne, ciepłe dni chwasty również bronią się przed oddawaniem wody, w szczególności te chwasty ciepłolubne, takie jak komosa czy chwastnica, które potrafią wytworzyć woskowinę i wtedy wchłanialność produktu jest mniejsza, a odparowywanie z powierzchni liści jest dużo, dużo większe, więc te zabiegi właśnie w nocy czy nad ranem będą bardziej skuteczne. Patrzcie na prognozy pogody i nie wykonujcie tego zabiegu, jeżeli jest bardzo ciepło w ciągu dnia i nawet wieczorem, gdzieś tam około 20-21, to może być jeszcze zbyt wcześnie, aby uzyskać taką pełnię skuteczności danego rozwiązania. Dotyczy to przede wszystkim właśnie herbicydów powschodowych. A na sam koniec tej części tego odcinka chcę Wam pokazać właśnie działanie herbicydów, które na tych doświadczeniach mogę zaobserwować. Faza stosowania dosyć wczesna, około drugiego, trzeciego liścia, czyli bardzo wczesny zabieg powschodowy. Zobaczcie, jak rozwiązania tutaj w Winnej Górze sobie na tą chwilę poradziły. Zbliżamy się powoli do terminu aplikacji bakterii Methylobacterium symbioticum w uprawie kukurydzy. Tak jak widzicie na przebitkach, ta kukurydza na tej plantacji, na której jestem, jeszcze nie nadaje się do tego zabiegu, ponieważ jest w fazie około 3-4 liści właściwych. A najwłaściwszym momentem do tego, aby te bakterie zaaplikować, jest faza od 5 liścia. Dlaczego? Dlatego, że te bakterie wnikają przez aparaty szparkowe poprzez liście i tak naprawdę ta biomasa liści musi być jak największa, aby więcej bakterii mogło do tejże rośliny wejść. Jeżeli bakteria trafi na glebę, to tak naprawdę kończy swój cykl życiowy, ponieważ będzie brakowało jej paliwa, jakim jest metanol, który jest wydzielany jako produkt uboczny w roślinie. Także piąty liść jest najwcześniejszym terminem aplikacji, a tak naprawdę im kukurydza będzie większa i im będziecie mogli w ogóle wjechać bez żadnych szkód na pole i na plantację, tym skutecznie i efektywnie możecie te bakterie zastosować. Ale oczywiście pamiętajcie o kilku ważnych zasadach, o których już mówiłem we wcześniejszym filmie na kanale e-pole. Kiedy aplikować te bakterie w kontekście dnia, w kontekście doby? Przede wszystkim aplikujemy je w nocy lub nad ranem, tuż przed otwarciem aparatów szparkowych, tak żeby te bakterie mogły jak najszybciej dostać się do wnętrza roślin i żeby mogły się namnażać w tej roślinie w celu gdyby zwiększenia swojej populacji i wiązania azotu atmosferycznego. Ważne jest również to, co w kukurydzy pewnie jest jeszcze bardziej istotne, aby aplikować bakterie bez żadnego stresu, który może na plantacji występować. Mam tutaj na myśli w pierwszej kolejności stres temperatury, stres niskiej temperatury powietrza, ale mam nadzieję, że już jak gdyby z tym etapem w tym sezonie nie będziemy musieli się już zmagać, ponieważ przymrozki, mam nadzieję, są za nami, ale patrzcie także w drugą stronę, żebyśmy nie mieli aplikacji w momencie stresu suszy, czyli długo utrzymujących się gdyby okresów bez opadów deszczu, takich w szczególności okresów, gdzie widzimy, że ta kukurydza już jak gdyby cierpi przez brak wody. Pamiętajmy także o tym, że kukurydza jest rośliną ciepłolubną, która potrafi całkiem sprawnie poradzić sobie z rozwojem w warunkach niskiej wilgotności gleby, ale na ten stres suszy zwracajmy uwagę. Jeżeli on występuje, nie aplikujmy bakterii, które znajdziecie w produktach BlueN lub UtrishaN. Poczekajcie kilka dni, aż sytuacja się poprawi, w szczególności po opadach deszczu. Na szczęście ostatnie dni przyniosły tej wody całkiem sporo i mimo że jeszcze faza kukurydzy nie jest tak gdyby idealna do aplikacji tych bakterii, to mam nadzieję, że już w najbliższych kilku dniach, kiedy ta kukurydza jeszcze bardziej poczuje ciepło, poczuje wilgoć, którą ma w glebie, osiągnie fazy, które będą idealne do tego, aby te bakterie w niej zastosować. Jeżeli chcielibyście pomieszać stosowanie bakterii Methylobacterium symbioticum z jakimś środkiem ochrony roślin, to zapraszam Was do zapoznania się z tabelą mieszania, którą znajdziecie w linku znajdującym się poniżej w opisie tego filmu. Tam znajdziecie listę produktów przebadanych pod kątem mieszalności i będziecie mogli sprawdzić, tak, czy w jednym opryskiwaczu, w jednym przejeździe będziecie mogli produkt BlueN lub UtrishaN zastosować z wybranym herbicydem czy insektycydem w uprawie kukurydzy. Dla tych z Was, którzy nie widzieli jednego z wcześniejszych odcinków e-pole do popisu, przypomnę, że bakterie Methylobacterium symbioticum wiążą azot atmosferyczny, wbudowują go w roślinę w formie azotu amonowego, dostarczając w warunkach Polski co najmniej 30 kg azotu amonowego. A tak naprawdę patrząc też w kontekście warunków klimatycznych, które mamy w Polsce, długości wegetacji kukurydzy, wiele doświadczeń, które były prowadzone, wskazywało nawet na to, że ta ilość azotu, która może być przez bakterie w kukurydzy związana, może być jeszcze większa. Dlatego jest to jakiś sposób, bardzo ciekawy sposób na to, aby uzupełnić azot, który w tym sezonie, w szczególności ze względu na to, że jest sucho, może być gorzej pobierany przez system korzeniowy, przez rośliny w glebie. I co zresztą doskonale wiecie, w tym sezonie jest takim hitem, jeżeli chodzi o zainteresowanie wśród rolników, a pierwsze wyniki doświadczeń, które także były publikowane u nas na kanale, pokazują, że ten produkt działa wizualnie bardzo fajnie. Zresztą też będziemy obserwować to na uprawach kukurydzy i pokazywać Wam w kolejnych odcinkach. Jeżeli macie jakieś pytania co do zwalczania chwastów w terminie powschodowym, czy także stosowania bakterii BlueN UtrishaN w kukurydzy, czy także w innych uprawach, piszcie śmiało o tym w komentarzu, odpiszę na każde z pytań. Dzięki, że byliście w tym odcinku, że oglądacie e-pole. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!